Oczywiście, że pomagamy. Realizujemy specjalne inicjatywy uczniowskie, do których może dołączyć każdy, kto ma na to ochotę. Jesteśmy przekonani, że pomoc nie powinna płynąć z przymusu, tylko prosto z serca. My jesteśmy świadomi naszej wspólnoty i kiedy trzeba, to po prostu działamy.
No dzisiaj chwalimy się drugim miejscem w ogólnopolskim, aczkolwiek podzielonym na województwa konkursie Pomagajka S A N. To było organizowane przez Społeczną Akademię Nauk. Wystartowało kilkadziesiąt zespołów. Tak jak powiedziałam, zostaliśmy dostrzeżeni. Wydaje mi się, że słusznie i sprawiedliwie, dlatego że młodzież jest bardzo zaangażowana. Tutaj się bardzo dużo dzieje, jeśli chodzi o wolontariat zorganizowany, ale też dużo osób uczestniczy w różnych akcjach doraźnie i niekoniecznie wszyscy są członkami tego wolontariatu, który, tak jak powiedziałam, mamy grupę Ekskordianie. Ja się nie opiekuję tą grupą, to są moje koleżanki, natomiast ja pomagałam tutaj koordynować, przygotowywać ten film, który, o którym rozmawiamy cały czas.
Nawet w sposób nieoczywisty.
Oprócz tego w naszej szkole organizowane były zajęcia z języka polskiego dla osób pochodzących z Ukrainy. Jak widać, pomoc nie ma żadnych granic. Nawet tych językowych, ponieważ w trakcie naszych zajęć posługiwaliśmy się naprzemiennie językiem polskim, angielskim, niemieckim oraz ukraińskim.
Ja byłam odpowiedzialna przede wszystkim za napisanie scenariusza, poza tym brałam udział w co niektórych scenkach, co niektóre gdzieś tam nagrywałam. Ogólnie to pracy było, była dosyć tak podzielona, nie było tak, że każdy miał jakieś skonkretyzowane zadanie. Była to taka, można powiedzieć, praca organiczna na dobrą sprawę.
Y, No ja w pracy nad filmem to byłam bardziej y, odpowiedzialna za granie w scenkach, powiedzmy byłam taką aktorką. Y, w scenariusz raczej się nie mieszałam, raczej za to odpowiadały moje koleżanki, y, ale mówię, gdzieś tam pomagałam właśnie przy nagrywaniu tych scenek, y, jakieś tam przynoszenie ewentualnie jakichś dodatków potrzebnych do tych scen.
Oczywiście, że działaliśmy na rzecz osób poszkodowanych konfliktem zbrojnym na Ukrainie. Jednak nieoczywistym była organizacja specjalnego spektaklu teatralnego. W styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wszyscy mieszkańcy Zielonej Góry mieli okazję zobaczyć musical pod tytułem Droga do domu, wystawiony w samym Teatrze Lubuskim.
Oczywiście, że pomagamy cały rok, jednak w święta lubimy pomagać najbardziej. Co roku nasza szkoła bawi się Świętego Mikołaja, organizując prezenty dla dzieci ze szkoły specjalnej. Dzieci wysyłają nam swoje listy życzeń, a my ich marzenia spełniamy.
W filmie byłem jednym, powiedzmy, z aktorów, czy to występowałem jako pierwszoplanowa postać w scenkach, czy jako na przykład uczeń w tle siedzący w ławce.
E, A podczas pracy no, byłem pełen podziwu e, dla społeczności zarówno szkolnej, jak i pozaszkolnej. Wszyscy, którzy działają właśnie, żeby pomagać, żeby było lepiej.
Ja odpowiadałam za korektę scenariusza, brałam udział w wielu scenkach, ale też nagrywałam. No i generalnie było to dosyć e, czasochłonne, dużo, dużo, dużo czasu nam to zabierało, ale stara, staraliśmy się to robić i, i, i udało się i, i bardzo, bardzo ładnie wyszło. Oczywiście, że działamy na rzecz pięcioletniego Kubusia chorego na zespół Westa. Dwa lata temu uczniowie naszej szkoły z trzech klas zdecydowali się przekazać nadprogramowy budżet pozostały po studniówce i uroczystym zakończeniu roku właśnie dla niego. Co roku organizujemy także loterię fantową, a tegoroczną nagrodą główną w tej loterii był Stitch.
Większość materiałów tak naprawdę gdzieś tam wymienialiśmy z pamięci, bo jesteśmy już w maturalnych klasach, więc co niegdzie gdzieś sami braliśmy udział, coś widzieliśmy, coś znajomi robili, ale tak, żeby to wszystko posortować, to pani nam zebrała, wyodrębniła takie najkonkretniejsze akcje.
Najbardziej utkwił mi w pamięci spektakl, który realizowaliśmy w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tam na rzecz Ukrai- na rzecz Ukrainy został on zorganizowany. Uczennica naszej szkoły napisała, napisała scenariusz, napisała muzykę, bo to był właściwie musical. No i zgłosiło się wielu uczniów, żeby, żeby brać w nim udział i, i, i zagraliśmy go w Teatrze Lubuskim. Oczywistym jest dla nas również to, że działania humanitarne powinny obejmować jak największą liczbę potrzebujących. Dlatego pomagamy wszystkim, zarówno naszym bliskim, jak i osobom, które są zwykle wytykane palcami. W Wielkanoc dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nasza szkoła zorganizowała zbiórkę produktów potrzebnych w lokalnej noclegowni dla osób w kryzysie bezdomności. Nasi uczniowie hojnie przynosili produkty spożywcze, higieniczne, jak i bieliznę.
No ja myślę, że dużo się zdecydowanie tego zebrało z tych wszystkich materiałów, które gdzieś tam wybrałyśmy, bo jednak oczywiście było więcej y, tych akcji, które były zorganizowane w naszej szkole. Y, mi osobiście najbardziej się podoba akcja ze świąteczną paczką, gdzie zbieramy, każda klasa wybiera y, ucznia innej szkoły, ze szkoły specjalnej i robimy, tworzymy paczki po prostu dla tych dzieci. Myślę, że to jest taka fajna akcja, warta wspomnienia. No i myślę, że też jestem dumna po prostu z tego, że nasza szkoła tak pomaga i że tych akcji jest jednak tak wiele.
Musieliśmy też wybrać spośród wszystkich akcji, które, którymi się zajmowaliśmy. Nie, nie było to łatwe, bo nasza szkoła działa bardzo prężnie, ale przy pomocy nauczycieli, którzy koordynowali razem z nami tą akcję, wybraliśmy te najważniejsze.
Bo serce chyba rośnie pedagogowi, co?
No pewnie, że rośnie, bo właściwie nie było takiej inicjatywy, która nie spotkałaby się z takim szerokim odzewem, bo poza tym, o czym oni tutaj mówili, to były też wizyty w domu seniora. Młodzież bardzo chętnie też jeździ do schroniska, pomaga w opiece nad zwierzętami, które są bez właścicieli, bez domów. Są akcje Sprzątania grobów co roku organizowane. Także oczywiście akcje jakieś doraźne, pomocowe, jeżeli coś się dzieje, nie wiem, jakaś powódź, pożar, takie rzeczy. Także właściwie to cały czas się toczy ta pomoc i, i cały czas to trwa.
I choć nie dla każdego pomoc jest sprawą oczywistą, dla nas oczywiste jest to, że warto pomagać.